Gdzie ja mam iść w ogóle?
Dobra, info na górę, na górę leć, masz skin.
Jak on kurwa mapy nie zna.
Ty, ale co my gramy?
Ojla.
Takiego typa kiedyś w R dwa B miałem, że pierwszy, pierwszy raz. A Majora miał.
Jest długa.
Stankował, stankował. Albo ty mi stankowałeś. Koleś mi stankował, nie?
E, ten. W kiblach jeden jest, Radziuk siedzi.
Aha, aha. W kamprumie kampi, uważaj.
I w, i w kiblach drugi.
Się
Ja pierdolę. Jasny chuj! Jasny chuj! Patrz, nie! Prawie wybiegłem.
Inklu! Dwójki, dwójki.
Ja pierdolę. Dwójki, dwójki.
Ja pierdolę.
Weź ty skocz do wody.
Ja. Długa, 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 długa.
Jest długa, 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 jeszcze jeden.
Nice! Obiłem go! Moja asysta.
Dziwili się, kurwa. Mówią, kurwa, że broń dużo nie daje.
Ja pierdolę, mu zajebał. Weź tam Maciek, ty wejdź.
Ja idę na czarną śmierć.
U nas na respie. Na respie, kurwa, u nas.
Kurwa, długa padła.
Na zewnętrznych chyba był.
Góra padła. Jadalnia, jadalnia, momencik.
Ja pierdolę.
Jadalnia.
Nie, to już.
Koleś mi stankował drugi raz, nie?
Ale u nas, u nas z respa. Jak on tam kurwa wchodzi? Bierze ktoś kładkę?
No właśnie ich nie wierzę.
Aha, no dobra.
Dobra, ci.
<laughs> Się wyjaśniły dwie rundy.
A się zamknij.
Jeszcze jeden góra czerwone. Pół piętro będzie chodził.
Dół.
Jeden jest po tanku, palec. Jego trzeba wykorzystać.
Ufo. <laughs> No
Cicho! A ty chuj! Zamknęli mnie.
Ja pierdolę, zablokowałem się.
Przez ciebie, przez ciebie zabiłem. <laughs> Przez ciebie jego zabiłem.
Kurwa, góra padła.
No jest siatka, siatka jest jeden.
Siatka jest. Siatka, szmaty.
Ty, Inklu co robi? Ja nie wierzę w niego.
E,
Radziuk jest kurwa na kiblach.
Hardzik, będziesz dawał.
Dobra, skuciek.
Szmaty, szmaty, szmaty. Ładnie.
Siatka cały czas. Siatka, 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 siatka. Skacze długą.
Dzięki. Jest
Spoko.
Nie?
kible, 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 kible.
Ki kible był, no.
Czerwony dostał.
Bierzemy go kufa w krzyżowy ogień na kiblach. To od tyłu zapyla.
Kurwa, mam nadzieję, że nie wypadnę. Ja pierdolę, idealnie.
Gdzie on jest? Gdzie on wam uciekł? Ty, nie ma go tu, on jest u nas.
Nie wiem, kurwa. Kible ktoś sprawdził jeszcze?
Ty, nie ma, czysto jest. Nie ma, u nas jest.
Kurwa, którędy?
U nas góra, u nas góra! Na beczce był. Na beczce.
Zajebiście.
Ładnie.
Już, już biegłem tutaj.
Kłamiesz.
Co on, kurwa, dźwigiem zapierdolił?
Ja nie wiem, jak tu przeszedł.
No kurwa, ja na, ja na mostek od razu zajebałem, nie? I go nie widziałem.
Mówię, to jest Jack... Mówię, to jest Jack Sparrow, kurde. Wyjebało go w powietrze i wylądował.
Ła, ła, ła! Weź i zapierdol.
O, o, o nie, nie, siostrzyczko.
Wyjeb jej, znaczy ona, ty jemu.
No, a kurwa.
Idzie, jest ktoś, kto nie gra?
Ja?
To chodź na dół, popykamy sobie ten, rozgrzejemy się jakoś.
Ja żartowałem.
Góra.
Aha.
U nas? Jasny chuj. Ja z góry jednego ściągnąłem od nich.
Jest na zero bity, słuchaj.
Lek uważaj. Kładka dostała trochę.
Ale spier... Nie widziałem co za...
Kładka leży. Nie, dwóch. Góra jest jeden.
Jest góra beczka.
Jest lewa, lewa, Black, lewa, plecy!
Jasny chuj.
Dobry pokaz skilla.
Łukasz jest kupa na zero, się śmieje, Matias.
Jest góra, góra.
Masz górę beczkę. Yy, pół piętro dźwigu.
Na, na, li, na ligę grają. Na ligę grają.
Kleszcza.
To jest, to jest, takty,
Kurwa ptaka.
No.
to jest taktyka Ligi Cienia, mistrzu.
No.
No kurwa, nie co.
Ej, nie, ej, dobra, teraz tak serio. Liga Cienia zawsze była na dwójkach w rogu. Na, znaczy, sorry, na, na jedynkach w rogu pod zadwójnymi boksami, jeden na czerwonych.
Ale z drugiej strony.
Tak, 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 tak się mówi, grają na ligę czy coś takiego.
No to oni po drugiej stronie też.
Zawsze, nie, zawsze grali tak, że jeden na siatce, drugi na dwójkę i skakali na pół piętro.
A ty tam wiesz, znawca. Może wiesz, może grałeś w lidze.
Łukasz jest kupa na hita, dosłownie.
Nie powiem. Ale tak, to zajebiście.
Yy, sk yy, skakał na kładkę.
Będę uciekać. Jest i zdanie.
Kurwa mać, pizda z dziobem.
Pizda z miodem.
No, z czymś kurwa na pewno.
Skakał na kładkę tam, ale nie wiem, gdzie jest teraz.
Ja właśnie też nie wiem, kurwa.
Monako, pierwszy szereg.
Góra u nich.
No jest dwójki u nas.
Ja pierdolę, widziałeś to?
Bierz z karabinu go, kurde. To jest Łukasz.
Boję się, kurwa, trochę.
Yy.
Drugi pewnie jest kafeja. Coś tak myślę. Dobra, próbuj.
Uj, nie, nie chcę tracić fraga czy coś.
Jest wszyscy. Jest pół piętro.
Pół piętro.
Nice.
Ładnie.
A nie, to był Łukasz.
I się schowaj może.
Kurwa, siema!
Aj, brawo.
Moja szkoła. Ja go uczyłem strzelać.
Dobry jest.
Nice.
Kurwa, no.
Moja krew.
To jest moja krew, spierdzielaj.
To jeden, jedna młoda krew.
Ale, ale...
Wiesz dobrze, kto przyjmuje tu cel.
Góra, góra. Kurwa, to chuj sensor wezmę w łapę, bo będzie przypał. Jadalnia.
Kurwa.
Uwaga, przechodzę.
Kurwa. Wszyscy w jednym miejscu są.
Yy, kruszonka jest. Jadalnia. Yy, wchodzi, wchodzi pół piętro. O skurwesyn, z pompy. Jest jadalnia cały czas, podchodzi.
Ale mi...
Kruszonka jest.
To nie jest Ola, nie? To jakiś koleś gra.
Jest jadalnia cały czas. I góra beczka. Jadalnia cofnął.
Ej, zgliczuj siatkę.
Co zrobić, kurwa? Zgliczować? Pojebało cię?
Tam wziąłeś.
Leć na niego od razu, nie stój tak. Zamykaj go.
Ja pierdolę! Nie, jebana beczka! Kurwa!
Dobra, gramy dziewczyny, gramy.
dwadzieścia jeden.
Ktoś ich tam zabij, kurwa, czy coś.
To nie wychodź.
Jadalnia jeden, jadalnia jeden. Wychodzi jadalnia. Pompy coś próbuje.
Pomóżcie kupa coverować, a nie kupa okienko mi skaca, mam gówno info.
Jadalnia cały czas jeden. Góra beczka, góra beczka jeszcze. Jadalnia podchodzi. Dostał trochę. I piętro hard. Leży.
Jeden na kafeterii jest, nie, długo.
Długa, długa, skacz okienko.
Długa skoczył.
Kac to jest okno.
Jak dostał, dostał zbity jest.
Długa.
Dobrze.
Ej, w tym samym momencie dostał, nie? Krew.
Dwa szoty dostał z pistola, jak nie trzy.
Brawo.
A.